Uwielbiam robić zdjęcia. To jest mój sposób na zatrzymanie tych wszystkich fajnych chwil, które spędzam w górach. Mój dom pełen jest różnych pamiątek z gór, ale brakuje mi prawdziwego obrazu. Mam jedną reprodukcję, ale to się nie liczy. Plan mam następujący. Wybiorę jedno z moich ulubionych zdjęć zrobionych w Tatrach i namaluję na jego podstawie obraz. Jest tylko jeden problem. Ja nie umiem malować.
Idealny dzień.
Od kilku lat Tatry mają w moim sercu specjalne miejsce. Jeśli tylko mogę, wracam w moje ulubione góry, by przemierzać kolejne szlaki i odkrywać nowe zakątki. Zeszły rok był bardzo obfity w tatrzańskie eskapady.
Kolejka jak na Mount Everest.
Lato zaczęło się z grubej rury. Wybrałem się na Grań Kościelców, z której chciałem zrobić super materiał o moim pierwszym wspinaniu w Tatrach. Niestety udało mi się nakręcić tylko początek i koniec wycieczki.
Sławetna szafa.
No, sławetna.
No, skończyliśmy, ale było zajebiście. Nie?
Zgadza się.
W kolejny piękny sierpniowy weekend byłem na Przełęczy pod Chłopkiem i Mięguszowieckim Szczycie Czarnym.
Jak się czujesz po zdobyciu Mięguszowieckiego Szczytu Czarnego?
Zajebiście.
Po raz drugi w życiu byłem na Rysach.
Chciałem ci trochę, wiesz, dramatyzmu wprowadzić do tego filmu, a nie tak, kurwa, nic się nie dzieje.
Dramatyzm. No, dotarliśmy na szczyt, ale kolejki jak w Lidlu po półki.
W końcu udało mi się nakręcić materiał ze wspinania w Tatrach. Na mój drugi raz zaliczyłem środkowe żeberko na Granatach.
Powiem wam, że mnie tam schwycił skurcz dupy. Po prostu miałem taki dziwny ruch, że po prostu mówię... O.
Jak mnie razi słońce, to robię.
Poczułem na własnej skórze, jak to jest, gdy w Tatrach wieje halny z prędkością 120 km na godzinę. Po raz pierwszy odwiedziłem słowackie Tatry. Było kilka pięknych zachodów słońca, w tym jeden wybitny na Kozim Wierchu. No i była ostatnia, ale bardzo udana wycieczka na Karb 3 dni przed końcem zeszłego roku.
Jakiś
A co to za zamek?
Kasprowy Wierch.
Każdy taki wypad był na swój sposób wyjątkowy i na każdym z nich udało mi się zrobić wiele fajnych zdjęć. Ale było takie jedno zdjęcie i chwila, która szczególnie utkwiła mi w pamięci. To moment, gdy podziwiałem niesamowity tatrzański krajobraz. I właśnie tą chwilę zapragnąłem uwiecznić na obrazie.
Bardzo trudno zacząć jest coś, o czym nie ma się zielonego pojęcia. Więc zacząłem od podstaw. Potrzebowałem narzędzi i wiedzy, jak je wykorzystać.
Sometimes I wish that I could live without a thought in my head. Just live and let it be until I was dead.
Jak to mówią, pierwsze koty dupoloty. Tylko mięczaki się szybko poddają, a ja się do nich nie zaliczam. Kupiłem właściwe narzędzia i zacząłem działać. To jest mój zestaw do malowania. Farby plakatowe, zestaw pędzlów, duży pędzel zestawu malarskiego i kredki świecowe. No i teraz mam zagwozdkę. Chciałbym zacząć malować, a nie mam sztalugi. Chyba wpadłem na to, w jaki sposób zrobię sztalugę. Raz, dwa. Proszę. <laughs> No, także mam to na wysokości, mogę sobie swobodnie stać, nie muszę się garbić. No i tutaj będę zaraz zaczynał coś malować, nie?
You didn't get to stay. Now there's a hole in my heart where you end, and that's a start. Now it goes on and on, on and on.
Przyniosłem sobie buty na wzór, bo ja tam stoję w cieniu i niedokładnie widać. Ja chciałem zobaczyć dokładnie, przypomnieć sobie, jaki to jest kolor tych sznurówek. Powiem wam, że to jest trudniejsze niż myślałem. Obraz już nabiera jakiegoś kształtu, no ale nie jestem do końca z niego zadowolony. Są pewne detale, nad którymi pracuję i zależy mi, żeby go skończyć dzisiaj. A jest już godzina za 15 16 i zaczyna się robić tutaj ciemno. No. To lampę mam ustawioną teraz. Wszystko dobrze widać. Więc wracam do roboty. Jest 18:30 i myślę, że będę kończył pracę nad tym obrazem. Nie wiem do końca, czy to powieszę. Malowanie jest trudniejsze niż myślałem i ja zostawię to ludziom, którzy mają do tego talent po prostu.
Without you.
Samo posiadanie pędzla i farby nie czyni cię malarzem. Musiałem przełknąć gorycz porażki. Ale z drugiej strony, na co ja liczyłem? Że namaluję obraz bez solidnej wiedzy i umiejętności? Aby namalować ładnie wyglądający obraz, potrzeba pewnie setek lub nawet tysięcy godzin praktyki, wprawnej ręki i co najważniejsze, talentu. Gdy myślałem już, że wszystko jest stracone i nie będę miał w swoim domu upragnionego obrazu z Tatr, wydarzył się cud. Na jednej z grup miłośników Tatr zauważyłem post Feliksa. Z Feliksem łączy mnie pasja do Tatr, a on sam jest fenomenalnym malarzem. Używając farb olejnych, maluje przepiękne tatrzańskie krajobrazy. Poprosiłem go, aby namalował dla mnie obraz. Rezultat przerósł moje najśmielsze oczekiwania. W końcu doczekałem się obrazu, który już na zawsze będzie mi przypominał ten piękny sierpniowy dzień w Tatrach.
Zarąbiste widoczki.
Bardzo sztos.
Sztosik.
No wiesz?
Tego też zjem.
3 sekundy.
Nie wiem, gdzie jesteśmy, ale już chyba niedaleko. Daleko? 30 minut Karb na Wigilię, 30 minut Karb tutaj.
No tak.
W styczniu będę zjeżdżał z Kościelca. Do Czarnego Stawu prosto.
Na dupie. A narty zostaną gdzieś na górze.